Tam zajebisty komplet No właśnie.
Co?
Tam zajebisty komplet
Masz?
Walczaka. Trzy starty, trzy punkty. Wygrał z Remigiuszem Zielonką wagą ryb.
Dziękuję.
Wędka plus dwa topy. Kochani, następna nagroda specjalna dla zawodnika, który brał udział w największej liczbie eliminacji. Poprosimy panią Krystynę.
Brawo!
Ja wiedziałam, gdzie stanąć.
Dla zawodnika, który brał, dla zawodnika, który osiągnął sumarycznie największą wagę ryb bez względu na ilość startów. Pan Tadeusz Wiziecki.
Dziewiąte miejsce Duda Zbigniew.
To jest zabawa. Całkowita.
Dziesiąte miejsce Wolny Damian.
Przedek, który byłeś?
Byłem w zeszłym roku taki czwarty, jak dzisiaj jest Gratuluję.
Który wczoraj byłeś?
Tak, gratuluję.
Piąty. Piąty. Daj mi numer telefonu, to zadzwonię na Dobra, masz do mnie numer? Dobra.
Klasyfikacji generalnej Robinson Super Cup dwa tysiące dziesięć pierwsze miejsce zajął kolega Kocikowski Artur. Suma punktów dwa.
Zapraszam. Brawo. Brawo. Brawa, kochani, brawa!
Drugie miejsce z sumą punktów trzy zajął kolega Mazurczak Grzegorz.
Brawo! Brawo, Grzesiu!
Ale
Dobrze, dobrze.
Trzecie miejsce też z sumą punktów trzy. Przegrał wagą trzysta trzydzieści punktów. Walczak Wiktor.
Nam warci. Tak wam powiem, miałem siedem czterysta.
A pieniądze na dom dziecka byście przeznaczyli.
Panowie,
Na powodzian.
Na powodzian.
Uśmiechy, bo będzie zdjęcie do katalogu.
Playboya.
Dobrze. Proszę też z boku, żeby stawali koledzy. Czwarte miejsce.
Jeszcze nie wszystko jest. Kochani, jeszcze jest taka sprawa, że te nagrody od miejsca czwartego do dziesiątego są ułożone według wartości pieniężnej.
Jeszcze do góry może te i tak radośnie,
Ale zawodnicy podchodzą, nie muszą Po kolei.
Po kolei.
Komu co pasuje, może sobie wybrać. Są ułożone wartościowo. A kto co sobie wybierze, jego sprawa.
Czwarte miejsce kolega Fic Paweł.
Brawo Paweł!
Brawo!
Paweł!
Od nas, od nas.
Ten przegrany!
Co chce?
Największy przegrany.
Największy przegrany.
Czemu wiatr? Chciałeś wiadra ode mnie ostatnio.
Piąte miejsce Zielonka Remigiusz.
Numerek bierze.
Szóste miejsce zajął kolega Paweł Piątek.
Remek, weź go, bo...
A on sobie
Remek bierze.
A co możesz usiąść teraz, jak gościuwa.
Ten samochód przeszkadza.
Paweł, zabierz pierwszą nagrodę. Siódme miejsce Komorniczak Dariusz. czterdzieste siódme Ciastoń Andrzej.
Jeszcze sekundę. Dobra. Sławku, no to kolejny Super Cup finał skończony. Co powiesz o tych zawodach dzisiejszych i wczorajszych?
Ja myślę, że kanał Żerański jest dobrym, równym łowiskiem. Jak pokazały dzisiejsze wyniki, ci zawodnicy, którzy łowią dobrze, myślę, że sobie doskonale poradzili z tym, z tą wodą.
A w ogóle atmosfera i wszystko?
Bardzo y, przyjazna, koleżeńska była walka. Zaprosiłem y, uczestników tego finału na przyszłego, przyszłoroczne eliminacje, które, gdzie finał będzie rozgrywany w Kędzierzynie-Koźlu na kanale Azotowym.
No super, to gratulacje i żeby zawody w przyszłym roku jeszcze bardziej udane.
Dziękuję. Myślę, że jako firma Robinson postaramy się jeszcze lepiej zorganizować te zawody.
Dzięki.
Jesteśmy po finale, tak? Powiedz, jak ci się łowisko podobało dzisiaj w ogóle. Decyzja, żeby na kanale Żerańskim ten finał.
Nie, no bardzo fajne łowisko, w miarę uczciwe, jak wyniki pokazały, szło wygrać ze środka, z, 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 z praktycznie z każdego stanowiska, z, z każdego stanowiska, no. Te sektory A i B, no może gdzieś ta uklejka się bardziej przemieszczała, ale kto ją potrafił łowić, to łowił, także...
Wczoraj wygrałeś sektor uklejkami, nie?
Tak, tak. W, w, w tym miejscu było bardzo dużo uklejek, także no...
Tak, tak. A dzisiaj, który byłeś w sektorze?
Dzisiaj czwarty w sektorze i też na uklejkach praktycznie.
Ty byłeś...
Tam pierwsze tam dwadzieścia minut łowiłem na tyczkę.
I który to był sektor?
To był sektor A.
A, tej uklei chyba dzisiaj mniej było, co?
Zdecydowanie mniej. Zdecydowanie mniej i tak ta ukleja jakby szła od lewej strony na prawo.
Trudniejsza była.
No ja w ostatniej godzinie miałem tak ukleję jak wczoraj, a...
I to niby przymrozek mniejszy, także niespodzianka, nie?
No duży był mróz, nie? Wczoraj i dzisiaj no był spory mróz i...
A jaką długością łowiłeś te uklejki?
Yy, zaczynam od pięciu i do czwórki ściągałem, na czwórkę łowiłem cztery metry.
Krócej nie dało się za bardzo, co?
Yy, można było, ale mniejsze były.
Sieczkę.
No, sieczka.
I głębiej trochę, tak? Pod powierzchnią? Głębiej, czyli z metr, tak?
Głębiej, głębiej, głębiej. Około metra osiemdziesiąt centymetrów.
Koło.
O.
Nawet, no. Tyczką? Yy.
Tyczką, no mówię, no wczoraj miałem dwie ryby na tyczkę, dzisiaj miałem może z osiem rybek, ale to wszystko były bardzo, bardzo małe krąpiki. No takie tam po czterdzieści trzydzieści gram.
Mhm. Właśnie.
Także się nie opłacało ich łowić.
Dobra. A może o Grand Prix coś? Jak, jak, jak podsumujesz tegoroczne Grand Prix?
No Grand Prix lepiej. Nie, Grand, Grand Prix to nie chcę podsumowywać, bo, bo to po prostu brak słów.
Nie chcę.
Losowania robiły po prostu wyniki, no trudno, no.
Trochę ta pogoda pokrzyżowała te, te, te łowiska.
Tak, no ten rok jest cały wypaczony, no bo... No ale no trudno, no to jest, to jest wędkarstwo, no i tak pokazało nawet to Grand Prix Polski, no dobrzy zawodnicy, tak jak tutaj z, z Trapera, yy, Wiktor Walczak czy Ma, Mazak potrafią nawet w trudnych warunkach łowić i bardzo, są bardzo dobrymi wędkarzami.
Chociaż na to ostatnich na Cedrowskim tam dobrze zawodnicy zera robili, nie?
No niestety, no niestety. No, no tak, to jest wędkarstwo niestety.
A co myślisz o tym, żeby te Grand Prix w ogóle jakoś na ligi podzielić albo coś takiego, żeby mniejsza ilość zawodników startowała, może bardziej wyrównane byłoby łowisko?
Pewnie tak, ale to no Grand Prix, no, to, no w ogóle no to Grand Prix, atmosfera na Grand Prix, jak się startuje, jak się łowi, uważam, że jest, że jest no, nieciekawa i powinno troszeczkę się coś tam zmienić, bo jak będzie tak jak w tej chwili, to, to chyba ludzie przestaną w ogóle łowić na Grand Prix Polski.
Odwrócą się.
O wiele przyjemniej jest na takich zawodach komercyjnych jak na Grand Prix Polski. No ale no zobaczymy, czas pokaże. No. Mówię, wędkarze, którzy lubią łowić, to będą łowić. Ci, którzy no, no nie, nie lubię, nie będą lubić łowić, nie lubię ją łowić, to będą, nie będą łowić po prostu.
Mhm. A powiedz jakieś takie zawody w tym roku, które, nie wiem, najbardziej zapamiętałeś, może najprzyjemniejsze.
Nie no, wiadomo, Warta, nie? Warta w Poznaniu.
Zawsze Warta.
Tak, tak, zdecydowanie.
Chociaż ta Warta już nie była w tym roku taka jak w poprzednich latach, prawda?
Tak, to tak, troszeczkę za mocno płynęła. No nie byłem przygotowany na takie uciągi.
A jakimi maksymalnie z pławikami łowiłeś?
czterdzieści osiem gram. No nie miałem większych po prostu.
I to, i to było mało.
To było za mało na Grand Prix Polski. Znaczy na Grand Prix Polski miałem chyba do czterdziestu trzech maksymalnie gram z Pławik. Dopiero na finał Mavera sobie przygotowałem te czterdzieści osiem, to było ok.
Na stopa ile trzeba było postawić, żeby stało?
Nie mam pojęcia. sto gram może, nie wiem, może więcej.
Nie wiadomo. Może sto by postało.
Nie wiem.
Zaczepów dużo się porobiło, nie?
Tak, ale, ale te, te zaczepy, tak na Maverze w pierwszy dzień miałem na przykład full zaczepów, tam pół, pół portfela czterdzieści czworów zerwałem, ale były ryby. O dziwo i udało się tam wygrać, nie?
Czyli jak nie zaczepiłeś, to, to można było wyholować.
Tak, to była ryba, tak, tak, tak.
A co myślisz teraz o finale Kolmika, który ma być właśnie na kanale Cybiny?
Nie, nie mam, ciężko mi powiedzieć, naprawdę ciężko, nie, nigdy w życiu nie łowiłem, nie mam pojęcia.
Wybierasz się?
No zobaczymy, zobaczymy co jeszcze tam, ale myślę, że się wybiorę, no bo mam ducha walki, także no będę chciał pojechać, no spróbować. Jak się nie uda pierwszy dzień, to pewnie, pewnie pojadę na swoje zawody do Bydgoszczy, bo też mamy ważne zawody w drugi dzień, także.
Dobra.